Simpsonowie przepowiedzieli wojnę Rosji z NATO. W zapomnianym odcinku Simpsonów wszystko zaczyna się od mapy Europy, rozświetlonej pulsującymi liniami. Czerwone i niebieskie kontury przecinają się niczym oddech dwóch światów gotowych do zderzenia. Kamera zbliża się do Polski. Na ekranie Simpsonowie stoją przy przejściu granicznym. Za nimi kolumny wojskowe, nad głowami powiewają flagi NATO i Rosji, a dźwięk helikopterów rozdziera ciszę. Wiatr niesie kurz i echo syren. Głos z offu brzmi napięcie. Polska nie stanie się napastnikiem, lecz pierwszą, która przyjmie uderzenie. Na ekranie pojawia się profesor Frink. Na tablicy kreśli wzory, łącząc liczby, daty i symbole sojuszy. Każdy sojusz ma swój punkt przeciążenia. Gdy zostanie przekroczony, uruchamia reakcję, której nie da się zatrzymać. Kolejne sceny pokazują puste miasta, niebo spowite czerwienią. W ostatniej scenie rodzina Simpsonów stoi na wzgórzu i patrzy w niebo. Wśród chmur pojawiają się dwie flagi, Rosji i NATO, zderzające się w oślepiającym blasku. Głos z offu mówi cicho, niemal jak proroctwo. Historia nie żartuje, ona tylko czeka, aż ktoś znów powtórzy jej błędy.